To, co poniżej opisuję, jest częścią moich wizji, które czasami przychodzą do mnie w ciszy, w momentach medytacji, refleksji czy snu. Te obrazy nie zawsze są łatwe do zrozumienia, ale czuję, że mają swoje głębsze znaczenie. Przedstawiam je tutaj jako zapis moich przemyśleń, które próbują uchwycić to, co niewidzialne, co kryje się w przestrzeni, którą często ignorujemy. To moje pytania o to, co naprawdę ma znaczenie w tym świecie i w nas samych. W ciszy nocy, tuż po zamknięciu powiek, poczułem, jak zanurzałem się w przestrzeni, gdzie czas i miejsce zaczynały tracić swoje granice. Oto, w tym mroku, pojawiło się małe, pulsujące światło. Było ledwie dostrzegalne, maleńkie, jak iskierka, która wydawała się walczyć z otaczającą ją ciemnością. Przypominało mi to małą lampkę namiotową, która świeci tylko trochę, ale w całkowitej ciemności jej blask jest dostrzegalny z wielkiej odległości. Zbliżyłem się do tego światełka, pragnąc zrozumieć, co chciało mi powiedzieć. Każdy krok ku niemu odkrywał nowe detale. Wokół niego zaczęły pojawiać się okręgi, przypominające dziurki w durszlaku. Każdy z tych okręgów był jak osobna przestrzeń, w której nic poza ciemnością nie istniało. Tylko jedno, małe światełko paliło się w jednym z tych okręgów, oświetlając minimalną część otaczającego świata. Byłem zafascynowany tym, jak tak mała ilość światła może rozjaśniać całą przestrzeń. Choć nie dawała wiele, wystarczało, by zmienić perspektywę. W ciemności ta malutka iskra była widoczna z ogromnej odległości. Czułem, jak moje myśli płyną w kierunku pytania, czy to światło wystarczy, by rozświetlić mrok. Patrzyłem na ten okrąg, w którym płonęła iskra, i zastanawiałem się, co oznaczają te dziurki, te puste przestrzenie wokół. Czułem, że te okręgi mogą symbolizować różne istoty, może dusze, które są w tej ciemności, czekające na coś. Może każda z tych dziurek była miejscem dla innej istoty, która wciąż czekała na swoje przebudzenie. Zadałem sobie kolejne pytanie, czy to jedno przebudzenie, jedno światło wystarczy, by inne zaczęły świecić? Być może jedno oświecenie, jedno zrozumienie może rozbudzić w innych ten sam błysk świadomości. Może to jest początek czegoś większego procesu, w którym jeden człowiek, jedna dusza może stać się iskrą, która rozświetli innych, nawet jeśli nie rozumieją, dlaczego to światło zaczyna się rozprzestrzeniać. Czułem się, jakbym stał na granicy czegoś ogromnego, jakby to małe światełko było początkiem jakiegoś wielkiego przebudzenia.
I choć nie miałem odpowiedzi, poczułem wewnętrzny spokój, jakby ta iskra była wystarczająca, by rozświetlić ten mały kawałek mroku, który zdawał się otaczać mnie. Może nie chodziło o to, by wszystko stało się jasne od razu. Może wystarczyło, że to jedno, malutkie światło w końcu zaczęło świecić. Z każdym momentem czułem, jak ciemność staje się bardziej znośna, jak przestrzeń wokół mnie zaczyna wypełniać się delikatnym blaskiem. To światło, choć niewielkie, dawało poczucie bezpieczeństwa i nadziei, jakby przypomnienie, że nawet w najciemniejszych chwilach to, co małe i delikatne, ma swoją moc. Możemy nie zauważać jego pełnego znaczenia, ale wystarczy tylko zmienić perspektywę, by dostrzec, że rozświetla ono przestrzeń bardziej, niż byśmy się spodziewali. W tej ciszy, w tym mroku, zrozumiałem, że to, co najmniejsze, może mieć największy wpływ. Światło, choć niewielkie, wciąż jest w stanie zdominować mrok, a jedno przebudzenie może stać się początkiem dla innych. Może wystarczy, byśmy wszyscy zaczęli dostrzegać te iskierki, które mogą rozjaśnić naszą rzeczywistość, krok po kroku, jedno przebudzenie po drugim. To małe światło nie musiało być ogromnym płomieniem. Jego moc leżała w tym, że było, że świeciło, że nie poddało się ciemności, mimo że było tak niepozorne. To wystarczyło.